Mamy środek owocowego lata, jesteśmy na Placu Konesera w sercu Warszawy, na warszawskiej Pradze i dzieją się naprawdę fantastycznie, fantastyczne rzeczy. Mamy tutaj cały łańcuch, od plantatora po osoby, które zajmują się przetwórstwem i kucharze, które później restauracje wykorzystują te cudowne polskie produkty. Plantacje przyszły do Warszawy.
Jesteśmy z Lubelskiego, przywieźliśmy krzewy borówki. Chcieliśmy pokazać wszystkim, że borówka to nie tylko owoc, na czym rośnie.
Każdy może przyjść od 7 do 77 i nawet wcześniej i później.
Przyjechaliśmy z województwa łódzkiego, proponujemy świeży produkt, jest on zbierany ręcznie. Zbiory zaczynamy od początku lipca do końca września. Robią z nich przetwory, dżemy, soki i tutaj prezentacja tych produktów. <laughs>
Widzę właśnie kolejne skarby, więc mamy krzak, mamy piękny polski owoc i z tych owoców powstają smaki dla wszystkich z ogromną miłością. Proszę nam powiedzieć, jakie tu są skarby i jak można z tego korzystać.
Tak, to jest borówka, smak borówki, smak lata zamknięty w słoiczku. Ja to tak nazywam, żeby przedłużyć ten sezon. Mamy skarb taki, że to jest konfitura ręcznie wysmażana z bardzo dojrzałych owoców z własnej plantacji, z niewielką domieszką cukru trzcinowego albo sok, naturalny sok. Też z samych owoców. Eksperymentujemy i ponieważ borówka należy do bardzo słodkich owoców, z takich też tylko wytwarzamy konfitury, natomiast my łamiemy tą konwencję i dodajemy antonówki babcinej, która jest bardzo kwaśna i wychodzi niepowtarzalny smak, także polecam każdemu, żeby spróbować.
I mamy 200% Polski w tych słoikach i w tych butelkach. To naprawdę są prawdziwe cuda. Widzę, że tutaj, jeśli chodzi o przełamywanie smaków, się znaczy, co tutaj masz, gdzie to powstaje i dla kogo jest to przeznaczone.
Jesteśmy z firmy Agronom Berries, jagodowi pasjonaci i przyjechaliśmy do Państwa z Lubelszczyzny, dokładnie z Sosnowicy i jesteśmy producentem owoców miękkich, jak i soków.
Czyli te soki powstają z waszych własnych owoców.
Tak, z naszych plantacji. Wszystkie owoce zawarte w sokach są z naszych plantacji, z Lubelszczyzny.
Pełna kontrola nad jakością. Jakie smaki tutaj występują?
Jest tutaj borówka oczywiście, nowy hit, czyli jagoda kamczacka, aronia, jabłko i borówka malina.
To jest naprawdę świetna wiadomość. Ja nie mogę się doczekać spróbowania tych soków. Są dostępne tutaj na Placu Konesera i oczywiście każdy, kto chce, może je zamówić. Szalenie ważne jest to, że mamy w Polsce takie owoce, że mamy ludzie, którzy z pasją i z ogromną determinacją robią cudowne produkty. I na koniec tego łańcucha mamy właśnie cudowne restauracje. Plac Konesera to już legendarne miejsce w Warszawie. Jaką restaurację reprezentujesz i co tutaj masz w tych przepięknych szklankach?
Reprezentuję restaurację Syreni Śpiew, tak jak wspomniałeś, przy Placu Konesera. Jeżeli chodzi o dania, desery, które tutaj mamy podane, Jest to tiramisu borówkowe, podane wraz z musem borówkowym. No i oczywiście jeżeli chodzi o górę, tak jak mamy tematykę dzisiejszą, świeże owoce, w tym przypadku borówka. Jest to fajne przełamanie, bo mamy troszkę słodkiego, też jeżeli chodzi o owoce, wiadomo, jest to takie orzeźwienie, szczególnie biorąc pod uwagę obecną pogodę.
Dokładnie.
Także trafia do każdego.
Mamy w tym owocu bardzo dużo zdrowia i możemy naprawdę się nawodnić. Jest pełen soku, są soki, są piękne desery, ale Polska to też jest podróż, kuchnia świata, a więc powstają kolejne cudenka. Jaką restaurację reprezentujesz i opowiedz mi o genezie tego deseru.
Reprezentuję restaurację Bombaj Masala w naszym pięknym warszawskim Koneserze. A to są lody, tradycyjne indyjskie lody kulfi. Bardzo popularny smak tych lodów to oczywiście mango, ale że jesteśmy w Polsce, że mamy wspaniałą pogodę i wspaniałe owoce wywodzące się przede wszystkim właśnie z Polski. W dniu dzisiejszym smakujemy borówkę i nie tylko dzisiaj, ale przez cały ten tydzień. I koledzy przygotowali te lody troszeczkę o innym smaku, czyli kulfi, nie mango tradycyjne, a właśnie o smaku naszej polskiej borówki.
Czy ten deser jest doprawiony po indyjsku? Czy polska borówka ma prawo tutaj połączyć się z takimi smakami?
Jak najbardziej. Wiadomo, że wyczuwalny jest ten posmak Indii, tak to nazwijmy, ale borówka tutaj będzie królowała. Czyli mamy lody przede wszystkim borówkowe z lekkim finiszem kuchni indyjskiej, o tak to powiem.
Na placu Konesera, tutaj w warszawskiej Pradze, trwa owocowe lato. Mamy świetne owoce, mamy niesamowitą wiedzę, producenci, którzy przyjechali ze swoimi skarbami od krzewu po pysznych produktów, przetworów, aż do naszego talerza. Naprawdę mamy się czym cieszyć. Zapraszamy!